Dobra, jako że wszyscy tu pewnie i tak czekają na odcinki z BMW, to ja pozwolę sobie zacząć ten odcinek tak, że wlecą teraz na pewno przebitki z tego, co do tej pory udało się zrobić, plus taki szybki update, gdzie podjechaliśmy w niedzielę z Dominikiem i dograliśmy tam parę rzeczy.
O, ta strona jest już obspawana w sumie z grubsza. Także tu już wiemy, wszystko wychodzi. Z drugiej strony dzisiaj będę sobie obspawywał. No i co? Jest zajebiście. Mi się widzi. Fajnie wygląda. O, ta strona jest obspawana. Fajnie ten. Skąd weźmiemy szybę? Jakby ktoś ogarniał wycinanie rzeczy na pleksji i tak dalej, to możecie dać znać, bo będziemy właśnie robić ją plastikową. No i co? Jadę zaraz, obspawuję drugą stronę. Jest fajnie. Kurwa, samemu się chujowo nagrywa. Mówiłem, jest praktycznie obspawane. Została nam tu tylko ta szparka. No i od środka później trzeba wjechać. Tu widzicie, jak to wygląda. Tu trzeba to wszystko dorównać i tak dalej. Tu będzie trochę roboty. No tam widać, jak jest spawane. No i co? Trzeba będzie to wszystko tak zapsikać jakimś siuwaksem, żeby to nie gniło. Tamte wzmocnienia z powrotem trzeba będzie poogarniać. No i później tu jeszcze przyjdzie takie wzmocnionko odtąd. Tu pójdzie blaszka i wycięta do tego. I tu na tych zgrzewach łączona. Więc tu jeszcze będzie taki zastrzał, to wzmocni nam tu ten słupek tylny, który w sumie jest oryginalny jakby z kombi, więc powinien być mocny, ale będzie jeszcze mocniejszy. Także będzie można dachować normalnie co tydzień, nie? Co tydzień można będzie dachować. No i reszta co? Środek co? Ze środkiem będzie tak, dotąd dochodzą ori fotele z kompota. Więc w sumie środek praktycznie, że mamy ogarnięty. No podsufitka jedynie. Podsufitka się nie będzie zgadzać. Także musimy kupić podsufitkę do Touringa i ją jakoś skleić, obić materiałem na nowo. Myślę, że to nie będzie trudne. Więc rób się jaśniej. O, i co? W Touringu są fajnie, bo se ma głośniczki. Tutaj nie mam jednego. Jakby ktoś miał sprzedać głośnik do Touringa, do dachu, to podobno one są jakieś płaskie czy coś, to dawajcie znać. I tworzy się, jak to się mówią niektórzy, że tworzymy historię. <laughs> W ogóle jaki wam jeszcze sprzedam patencik, nie?
Tutaj mam taką szparę. Okej, trochę się zatłukłem. Tutaj mam taką szparę. Odrysowałem sobie na blaszce i wyciąłem sobie kawałek blaszki. No i tu góra jakby jest odrysowana od tego, więc ona pasuje idealnie, nie? I patrzcie teraz. Złapię sobie to spawarką w takiej pozycji. Tu mam złapane i sobie wjadę bożkiem po prostu cyk, cyk i przetnę tą blachę ze spodu do tego równo. No, nie jest to, zaraz zobaczycie, jak to tam się zgra. Nie jest to odkrycie Ameryki, ale jakby ktoś coś nie wiedział se, to fajny patent. Już jest wycięte, to sobie jest przygotowane do wstawienia. I zaraz wam pochytam i zobaczycie, jak to wyszło. Cyk, jest wstaweczka połapana. Zaraz tu zrobię stanowisko i to obspawam. No i wam pokażę, jak se to ziora. Ta strona jest obspawana. Jest grubsza, jeszcze tak samo jak z tamtej strony trzeba zrobić to, ale pierwsze trzeba klapę wyregulować. I tu jeszcze góra mi została. Aczkolwiek zabieram się teraz za daszek. W sumie nie wiem czemu teraz, ale taką mnie naszła taka ochota. I se spawnę tutaj to. Nagram może telefonem jakiegoś timelapsa, nie wiem jak to wyjdzie. Aczkolwiek myślę, że będzie fajnie. O, update włączyłem i pierwsze co to było twoją dupę widać. Dzień dobry.
Zapraszam.
Zaprzęgnąłem Laurę do roboty, no i pospawała dach.
Lalunia.
Jest odpierdolone. No, mogło być lepiej, ale kurwa, reszta się szpachlówką wyrówna. W sumie nie jest źle.
Tu się tak przyklepie, klepie.
No, tu trzeba jeszcze te zaspawać dziurki. Tu w ogóle jest wjebane, bo ten dach jest w ogóle krzywy trochę, w sensie taki zbity. No, także będzie poprawianie. No ale co, jest kurwa, fajnie jest, co? Daj okejkę. No.
See you soon w następnym update'cie.
Dokładnie, następny update pewnie będzie w weekend jakoś, w sobotę tu chyba będę dłubał.
Czy mogę się pożegnać? Mogę się pożegnać? Z kanałem O Babo!
Tak, możesz się pożegnać.
Oj babo, znowu zapomnieliście dograć tam czegoś, więc znów pojawiam się ja. Troszkę tutaj muszę ogarnąć znowu jakby co tu się znowu podziało. Dominik mi wysłał, jak to się nazywa, wysłał mi timelapsy i on już zdążył budę wstępnie poszpachlować, a ja przyjechałem już do niego po szpachlowaniu, tym wstępnym takim, więc teraz wlatują znowu timelapsy ze szpachlowania, a potem już wracamy z tym po prostu nagrywem, który ja tam dorzuciłem wtedy jak się z nim widziałem.
Poradnik jak, how to.
Tak, i update'ik, bo ja oczywiście mu nie przekazałem ostatnio aparatu chyba, bo zapomniałem. Tam jest coś ponagrywane trochę, nie, trochę tak, trochę tak.
I tu ino było tak po prostu. Umieszane na dachu, tak wiesz, kurwa.
No.
I no chłopie.
I przeharatane taką płacą. Ja myślę, że masz taką wielką, jak kładą tynki, kurwa, że tak no fuck.
Tak i no chłopie.
I...
To pierwsze ten do płytek do kleju taką z ząbkami, nie? <laughs> Żeby równa była wszędzie <laughs> grubość.
Tak.
I później no. No i co?
No potem no.
Jest ten update.
Update. No.
Jest tu szpachlowane, już tu kurwa, już tu po prostu pomału wychodzi to, co ma wychodzić, nie? No tu jest jeszcze...
Ale to się otwiera, bo mnie to tylko zastanawia.
Tak.
Chuj z całą szybą, kurwa, gdzie jest 2002 i...
Bo chłop tu sobie nie może wyobrazić, jakim chujem się to otwiera. A czekaj, się teraz nie otworzy, bo z tej strony jest zaklejone szpachlą troszkę.
No i się nie otwiera. No. Są te oryginalne te.
Bo tu spasy trzeba robić, nie?
Spasy trzeba robić, no. <laughs>
I jeszcze tu jest zaklejone.
Opierdolić <laughs>
Bo to jest najlepiej tak zrobić, w sensie wiesz, zaklejasz, a później nacinasz się bożkiem i sobie robisz szparkę taka, jak ci pasuje, nie?
No. Aha, no w sumie tak. Jakbyś se wziął te takie jak do właśnie jak się płytki kładzie, krzyżyki, to byś se ustawił już na elegancko.
Tak to się... No czy tu jest zaklejone?
No.
Tu chyba nie jest.
No, czyli co? Ale troszkę... Ale dobra, to jest na to.
Tak, to jest do oszlifowania.
Ale tu jakie odcięcie się zrobiło teraz.
No, oho. Bo ogólnie ta klapa, ona jeszcze ona jest chujowo wyregulowana, bo ja jej tu tam nie regulowałem.
No.
Ona powinna troszkę do tyłu, tu powinna być trochę większa szparka. Tu to już w ogóle, bo tu to już jest za ciasno. I wtedy to tu po prostu przechodzi, no.
No troszkę jest, ale to... No to dobrze, to jak się otwiera, no to petarda. Skąd weźmiecie szybę, to jest wiadomo już.
Pytanie po prostu milenialne.
Ale teraz się powinien wyskoczyć tu ten napis, że chuj z tą szybą, co z 2002, to może kiedyś się jeszcze coś nagra. No i co?
Oj tak.
I szyba.
I wyjeżdża za niedługo. Już za niedługo ma być podobno ten.
Tak, ja myślę, że w przyszłym tygodniu będziecie widzieć już fotki, jak jest to jakimś takim podkładziku coś gdzieś ten.
No. I już nie zajać.
I już tak, i już będzie po prostu. No i w ogóle jak ktoś widział storkę, to to czat wygenerował, bo tam dużo osób po prostu myślało, że to już wyjechało, już jest gotowe.
Mhm. No.
A to ten był czat GPT, który pomógł nam zrobić to, co zrobił. No i ten, jeszcze mam tu gdzieś kurwa szybę hopie do niej, w sensie do E36.
No. I chcesz, żeby No to dobra.
Konkot, możemy tak przyłożyć, bo niektórzy mówią, o może będzie pasowało, może będzie pasowało. Nie będzie pasowało. <laughs> To jest ta druga. No tutaj w tym rozpierdolu.
No. <laughs>
Śmiecia.
Szyby się znajduje w szybowni tu.
Normalnie. Śmiecia, szybowni. No może będzie pasowało.
No. Prawie. Aha, bo tam jest system bez ram. A nie, ramką jest tylko ten. Ramką jest wtedy... A no tak, dobra, jest zmiotacz od szyby.
No, tu tak jest, dokładnie.
O kurwa. Dobra, to zrobi się tu zdjęcie i spróbuję się tą szybę rozciągnąć, żeby to już wyglądało jak ze szybą.
Tak, albo ewentualnie
Chodź tu.
no, tu nie wchodzi już.
Ale dobrze, a teraz fajnie wygląda, no tak się zasłoni tu palcem. O, tak ten przód. Chociaż nie wiem, może tam. Ej, zajebiście. No troszkę tam nie ten.
<laughs> Są pewne niedociągnięcia, no.
Nie fituje, ale fajnie wygląda, zajebiście.
Tak, i ogólnie na tej pleksie no też trzeba będzie taką uszczeleczkę jakąś odpierdolić.
Mhm.
Ja myślę, bo mam kurwa szybę ten.
No właśnie, bo ja się zastanawiałem, że jak masz szybę, to masz taką fajną czarną obwódkę, nie?
No.
I jakbyś wjebał pleksę, czyli co tu podkleisz pod spodem i...
Tak, ale to normalnie będzie zrobione. To się robi kurwa zwykle tak, ja już oglądałem filmiki, że po prostu kleisz se ramkę tasiemką i od środka jest ten przedklej do szyb, jest taki grunt czarny.
No. No. A no.
I to tym jest najlepiej robić, to masz taką śmieszną kurwa pałeczkę na druciku i robisz i to wtedy po prostu od tej strony wychodzi idealnie błyszczące, ładne, bo przez szybę przechodzi, nie?
No, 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 no. A no. No tak, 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 tak. Mhm.
Więc kurwa, no.
No, no. No to dobra, to już...
I to normalnie będzie rameczka ten.
Bo myślałem, że będzie kurwa widać spod tą blachę i to wszystko, więc...
Nie, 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 tu będzie chłopie, tu to nawet kurwa od środka może ten Tegier mi tu zrobi logo o chłopie takie markerem <laughs> albo cienkopisemnie.
Tak, <laughs> tak, i popisać takim.
O chłopie Window Company.
Tak, i oczywiście ten znaczek E, ten, że było dopuszczone do ruchu, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie, no.
Że już nikt się nie przywali do tego. No i co dalej? Tu jest cały kurz tego.
Tuż. No, front co? Front będzie seryjka, w sensie mamy tam drugą maskę, którą będziemy przekładać, żeby nie było tych zapinek pierdolonych, bo one wieśniackie są jak pic w tym przypadku.
Mhm. No. No tak, no to...
A reszta tu jest w miarę, no trzeba pas przedni troszkę zaspawać, te dziurki wyszpachlować, no i tu jest ładny wóz sobie, nie?
No co? Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. No dobra, ja tu utnę. Co?
Dobra, dołożymy jakiś fejkowy. <laughs> Taka będzie oklejka Superbook Mini na tym samochodzie.
Mini. Kurwa, siadłoby, chłopie.
No. No idealnie by było.
No nie?
Firma Superbook czy inny.
I patrz, napisy złote, czyli akumulator gold by musiał lecieć, nie?
No.
<laughs>
<laughs> Idealnie było. No i fajnie, wszyscy liczą pewnie na odcinek z E36. No nie wiem, czy to dam w tym, może w tym dam. Już będzie początek tego.
Możesz dać.
No, ale tu jest wasz ulubiony samochód, o który pytają pewnie łącznie dwie osoby w komentarzach, ale jest.
To też się robi. Ale to bardzo ważne dwie osoby na pewno.
Stało się tak wiele, że nie wiem, czy to było już kiedyś gdzieś nagrane, ale obrócił się, jest tą stroną, no i wróbel już powoli Aras cię ściga.
No się obrócił, nie?
Już niewiele zostało. Już troszeczkę. Niewiele i ten. Ale chłopie, spawy jak w Jimiaku.
No może coś lepsze, bo tam było złapane co centymetr i się nie chciało im uzupełniać braków.
No. No.
O, ogólnie jakby coś to ten, a raz jak go pytałem, czy chce to mieć kurwa jakoś nie wiadomo jak, to mówi nie, nie, to ma trzymać się kupy i jeździć.
Tak.
Więc ja tu nie odtwarzam kurwa fabryki, tylko po prostu wstawiam łatki szybkie z grubszej blachy i będzie działać, nie?
No właśnie.
Bo to ma być tanio, szybko i w miarę.
Tak. Tak tempo.
Ale reszta normalnie masa na te spawiki i to kurwa no wiecie, to tu jest nie do zajebania, nie?
No, także Shotsu 2020 tu sobie dopiszcie sami. Tak, Shotsu Aras będzie startował. Mhm, już organizuję wyścig lawet po prostu. No i co? Tamta strona jest zrobiona. Tu się rzeczy dzieją. W środku też się u Arasa dzieją, bo on nie wiem, ile on już zamówił dziadów do tego. Filmy.
A raz mi tu wysyła tylko tak, taki filmik dostałem.
No.
Kurwa, bo tu patrzę, no zgnite to jest, kurwa, zgnite. I tak se zmierzyłem i mi metrówką chłopiec pomierzył i mówi.
No.
I kupiłem, o tu jest to.
Profil.
Kupiłem profil 5x5 i normalnie trzeba to tu montować, nie?
<laughs>
Także dokładnie, chłop będzie mógł Jimiaka, to będzie mógł przodem wypychać z rowu.
No, przód będzie do zdarcia. Taki.
<laughs>
<laughs> A właśnie, bo jest jeszcze taki, że jeden like i pomaluję to na dwa kolory, także to jest ten moment właśnie, żeby to pociąć. Żeby to pomalować, o. No. Wóz ATV Racing 2000 już był ostatnio testowany, więc tego już nie zobaczycie w tym odcinku, ale zobaczycie jeszcze robienie skanu i wysyłanie go miesiąc do Szumiego, żeby zrobił Arasowi adapter do lusterek. Także no, na razie tu tyle. Ciachane jest. Ja wiem, że wszyscy są tu dla BM-ki i oglądają, co się dzieje z BM-ką, ale zaraz będziemy robić skan, żeby Aras se tu miał zrobiony przez Szumiego adaptery do lusterek, więc tu mamy spray, Aras taki kupił. Oczywiście skanik będzie robiony iPhone'em.
I co, zaraz to psikamy i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. No i jest to tu spsikane, o, tak to wygląda. Zaraz tu odpalamy apeczkę i skanujemy to, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i po chwilce mamy takie coś, o, takie coś nam wyszło. I Szumi, mam nadzieję, że na bazie tego będzie mógł zrobić jakiś po prostu model i spasować tu lustereczka Arasowi do tego wozu. Ale wieje, bo nic nie będzie słychać. Dobra, i w tym momencie kończy się tutaj ten odcinek. Wleciał tu jeszcze ten update Arasowo-Nissanowy, bo wiem, że trochę osób tam czasami o to pyta, więc to dorzuciłem, więc jeśli będziecie chcieli, no to znowu przy następnej okazji coś się tam dogra o tym Nissanie i się to wrzuci, a jak ktoś sobie nie chciał obczaić, jakiego gruza sobie kupiłem terenowego, to też już mam coś nagrane i w sumie mam już do niego felgi, mam już do niego jakieś inne oponki i będę chciał to pomalować wałkiem, więc jak ktoś tam się gdzieś odezwie w komentarzu, że chce sobie zobaczyć jakiś update'ik z Jimiakiem, no to bardzo chętnie w sumie to nagram. Następnym razem jak coś będzie z BM-ą, to znowu się coś sklei, zmontuje. Coś tam już był, Dominik coś zaczął mówić o jakimś spoilerze, o jakimś kole, więc no pewnie w najbliższym czasie jakiś update wleci. Także nara.